Ja pierdolę, czy to popyn?
I dobrze.
Dobra, siadaj.
A czemu ja mam siadać?
No bo muszę ci wręczyć.
Nice.
Dobra, dawaj.
Siema, siema.
Trzymam ją, zajebiście.
Dobra.
Słuchaj.
Ja nie wiem, czy on jest spawner szkieletów, czy nie. Czy jest, czy nie.
Stary, trzymaj, nie?
Jest, jest, jest.
Dawaj żelazo, słuchaj.
Jest jeden spawner szkieletów, jeden zombie.
Ja pierdolę, co to jest?
Lampa z PlayStation świecąca do pokoju.
<laughs> O kurwa!
Jak?
A to można połączyć jakoś?
Powiedz Lukiemu, że piętnaście biblioteczek na full enchant, no to wiedzą.
Ale
Bo to...
Żelazo.
pokaż, kurwa, pokaż!
Bo to oficjalny produkt jest, no to czekaj.
Kurwa, nie słyszę.
A, bo to ty...
Daj, że czekaj, daj jest.
Bo ty tu masz jedną scenę dalej.
Weź tę kamerę, przyciągnij do góry.
A, kowadła.
No to kurwa,
No kurwa, spokojnie.
Dobra.
Trzeba się
Pato!
Jeszcze mam
przekopać, wiesz?
Nie, nie, to było przejście.
bateryjki do tego.
Tu jest przejście.
Dobra, już otwieraj.
A to oficjalny produkt, mogę to otworzyć?
Tak, no to kurwa twoje.
No to chyba otwarte, było sprawdzane, co nie co.
Nie, nie, nie.
Jak, jak tam, to jest jakiś inny.
Nie?
Trzymaj.
No nie, to tam.
Chyba trzy wchodzą.
Kurwa, nie pamiętam, na wodzie bym musiał spać. Chodź
O kurwa, to jednak
Ty, co to jest?
tędy, chodź tędy.
się ładuje, to mi się pojebało. Jednak bez baterii.
<laughs> Jak się ładuje?
Ej, ma, ej, słuchaj,
No weź to otwórz.
No poczekaj.
słuchaj, młody, ty jesteś najmądrzejszy stąd, nie?
No.
Tego się nie ładuje, to się do kontaktu wsadza.
Jasne.
Czy, słuchaj, nie powinniśmy zrobić enchantów i potem z Silk Touchem rozjebać te shelfy?
No to... To se wsadzisz do kontaktu. Nie wiem, brałem kurwa...
Czekaj.
No możemy, jak nie chcemy ro- ich ten, no, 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 możemy zrobić.
Nie, to nie tu.
Ale co rozjebać?
To jest
Najpierw, najpierw
A, to jest
kompletnie w inną stronę.
zrobimy enchanty, a potem zrobimy...
żarówka.
Dobry był prezent.
U kurwa, ty.
No enchanty do wszystkiego, no.
To jest ciężkie.
Nie no, musimy mieć do środy gildię.
Czy ja zmienię tego?
Co to tu? Ta, to
Bartek
Pa.
tu.
Czekaj, bo tu suchar pierdoli, pierdoli.
A, no git.
O. O, niezłe, niezłe, nie? Ale we- dobra, weź to podłącz.
Ty, ale czemu to, to wygląda jak butla w ogóle jest, nie? Jak denaturator, ale ja nie... A gdzie masz ten kontakt?
Oj, kurwa. No tam, pod...
<laughs> Oj kurwa, tam nie ma miejsca.
Dobra. Nie no, jest, znajdzie się. Tylko wkręć to tu.
No to czekaj.
Czy no kurwa, najlepiej jakbyś to u siebie zrobił, no.
<laughs> Test smaku?
Chciałem ci to dać, chciałem ci to dać jutro, kurwa, na streamie, no, żebyś miał od razu jak wpiąć. A to u mnie, kurwa, wpinasz.
Nie no. Będę u ciebie wpinał.
Ach.
Wepniesz to gdzieś?
No co?
Kurwa, co się schylać?
Kurwa, no coś ich znajdzie. O ja pierdolę.
Ty, ale...
Co?
Na pewno, kurwa?
No to wpinasz tu.
No jak wpinasz?
No tak.
Nie, to trzeba przez to jakoś. Nie, kurwa. Pokaż mi obrazek. <laughs>
No tak, dobrze. I to na górę.
A.
A.
Kurwa, to niebezpieczne, bo to nie ma żadnego tego.
A to nie, mówię ci, że to musi tym dzyndzlem wchodzić.
No jak dzyndzlem?
No odwróć.
No ale patrz, tu jest żarówka, jest wyp- wypukła.
A, no to połóż. Dobra, jak nie będziesz tym majtał, to się nie wyjebie, no.
<laughs> No.
Bo to ma stać. No i odpal.
Ja pierdolę. A, bo to można wziąć, można potrząsnąć.
A to ci powinno chyba samo ciąć.
Jak samo?
No tak ci kręcić, nie?
Jak?
Kurwa, nie wiem jak srak. <laughs> Jak ci się podoba?
Zajebiste! A bo ta, ta żarówka się nagrzewa bez kitu. Dziękuję ci, Patryk.
Dzięki, dzięki, no.
Dziękuję ci, Patryk.
Jednak X to rodzina, nie? To jednak chuj w te baterie. Ja sobie to zostawię.
To fajna, będzie sobie świecić.
Dobra. Było miło, ja ci to wypierdalam, nie?
Było miło, ale wykurwia już.
W spokoju sobie to montuj, nie?
Dobra, <laughs> dzięki, Patryk.
No.
Śmieci też muszę wziąć?
No mo- możesz wziąć, no. Dobra.
Dobra, to wezmę to, resztę ci zostawię.
Walę muta, walę muzę.
O kurwa. Dziękuję.